tvPodkarpacie.pl.
Tematy oświatowe są w ostatnim czasie dość popularne. Nie inaczej było podczas sesji absolutoryjnej Rady Powiatu w Sanoku. Głos zabrał m.in. Tomasz Przystasz, prezes nauczycielskiej Solidarności. Zapraszamy do obejrzenia materiału wideo.
Postaram się mówić tylko i wyłącznie o sprawach finansowych, z uwagi na to, że takie jest nasze przekonanie, że ostatnią rzeczą, którą Państwo interesuje, to jest jakość kształcenia, więc ja o tym nie będę opowiadał. Naprawdę. Ja dzisiaj obserwowałem też i Państwa twarze, kiedy tu padały słowa o oświacie i się tych uśmieszków naoglądałem dosyć sporo. Proszę Państwa, co skłoniło nas do wystąpienia dzisiaj na tej sesji? Kilka pism, które zostało skierowanych do szkół ze strony starostwa. Jedno, które jest już chyba według mnie absolutnie bulwersujące, a mianowicie pismo o tym, że środki, które wypracowują szkoły przez kursy, wynajem sal gimnastycznej i tak dalej, mają być przeznaczone tylko i wyłącznie na płace. Znaczy szkoła, jak się okazuje, chyba jest taka zapaść finansowa, że szkoły mają same sobie opłacić pensję. Drugie takie pismo to pismo pana starosty o tym, aby w szkołach nie zatrudniać nauczycieli młodych. I to nie chodzi o to, że nie ma godzin, tylko chodzi o to, żeby starostwo nie płaciło tak zwanego wyrównania. Proponuję, aby starostwo taki baner rozwiesiło tutaj. Młodzi sanoczanie, wyjeżdżajcie z tego miasta, bo tu pracy dla was nie ma. Potem będziemy rozmawiać, gdzie są te dzieci. Proszę Państwa, wystosowałem pismo do dyrektorów placówek oświatowych w sprawie budżetów. Otrzymałem odpowiedzi od dyrektorów. Z tych odpowiedzi wynika, prosiłem o kilka informacji, jaki był projekt budżetu na rok 2014, jaki został budżet przyznany placówkom, jakie zostały już środki wydatkowane z tegoż oto budżetów i poprosiłem również, to już tylko szacunkowo, jakie będą braki środków finansowych do końca 2014 roku. Sumowałem, ja nie, żeby było od razu, bo ja się nie znam ja nie jestem ekonomistą, nie znam rozmaitych kruczków, którymi można pewne rzeczy jak gdyby ukryć. Ja po prostu sobie dodałem te budżety, porównałem z subwencją. Wyszło mi, że 485 tysięcy złotych i gdzieś jest różnica na plus subwencji jeszcze na dodatek. Jeżeli ja do tego bym doliczył jeszcze Jeszcze pieniądze, które szkoły wypracowują. Szczerze mówiąc, nie wiedziałem, jaka to jest skala wypracowanych środków przez szkoły. Zadałem takie pytanie również dyrektorom. Okazało się, że szkoły są w stanie wypracować ponad 800 tysięcy złotych w skali roku. No, chyba nie od tego zresztą szkoły są, żeby wypracować pieniądze, ale to są jakieś dodatkowe pieniądze, które też w tej oświacie gdzieś funkcjonują. Proszę Państwa, okazuje się, że w tych pismach, które prosiłem dyrektorów, okazuje się, że w tych takich głównych punktach, Państwo pozwolą, że ja o Zakładowym Funduszu Świadczeń Socjalnych nie będę mówił, bo to jest bardzo różnie w tym momencie, ale to jest jak gdyby ostatnia rzecz. W tych takich podstawowych punktach płace nauczycieli. Dyrektorzy piszą, że nie są w stanie w tym budżecie się zmieścić w tym roku szkolnym. A więc jest, przynajmniej z tych pism wynika, realna groźba, że nauczyciele nie otrzymają zapłaty. Jeżeli chodzi o wydatki rzeczowe, czyli utrzymanie szkół, są szkoły, które na wydatkach rzeczowych już nie mają ani złotówki. Przed nami zima, jesień. Za co zapłacić wodę, za co zapłacić gaz? Czy w Sanoku mają się rzeczywiście spełnić słowa pana premiera Tuska, że 1 września dzieci do szkoły nie pójdą? Bo trzeba będzie placówki zamykać? Proszę Państwa, na funduszu rzeczowym nie ma tych środków. Ja mogę tylko tak zadać takie pytanie, takie może nawet trochę i retoryczne. Czy ktoś z Państwa wie, na jakim sprzęcie uczą się nasze dzieci w Regionalnym Centrum Edukacji? Według rozporządzenia powinien być to przynajmniej Golf drugi. Chodzi o sprawę elektroniki i tych rzeczy. A na czym się uczą? Uczą się na małym Fiacie i na Polonezie. Dzisiaj tego już nawet nikt nie produkuje. Auta z gaźnikiem, o czym my rozmawiamy. No i tak wielkim osiągnięciem jest to, że te dzieci zdają egzaminy zawodowe, że potem dochodzą jeszcze, próbują się gdzieś dalej jeszcze rozciągnąć. I to nie chodzi o nowy samochód, żeby było jasne. Ma być samochód do nauki. Rozebrany na czynniki pierwsze. My taką bazę posiadamy. Potem Państwo nas chcecie rozliczać za wyniki maturalne czy egzaminów zawodowych. Proszę Państwa, pytanie, które chciałem zadać, brzmi, w jaki sposób powiat uzupełni środki w budżetach szkół, aby przetrwały do końca roku 2014?
Ja tutaj już w rozmowach kuluarowych usłyszałem, no mówię, ja nie jestem ekonomistą, widocznie to jest, pewnie to będzie wszystko zgodne z prawdą i z prawem, ale usłyszałem, że się zapłaci nauczycielom netto, a więc bez ZUS-u, bez pochodnych, a te pieniądze zapłaci się z nowego budżetu. No ale to, proszę Państwa, my znowu wrócimy do tego, co mamy dzisiaj, do tego, co napisało RIO w swoim piśmie, że, przepraszam, zacytuję jeszcze raz, ze sprawozdania wynika, że w miesiącu grudniu 2013 pokryto wydatki ze środków subwencji oświatowej na styczeń 2014, co jest niedopuszczalne. No ale my chyba chcemy zrobić w tym roku ten sam numer. Nie, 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 ja tego nie rozumiem. Proszę Państwa, jeżeli Państwo nie będziecie płacić ZUS-u, myśmy ten problem już przerabiali kiedyś w gminie Sanok. Tam przez 8 miesięcy ZUS-ów nie płacono ludziom. Sprawa wyszła, kiedy koleżanka chciała pójść na emeryturę. Przyszła do ZUS-u, powiedziała, że chce iść na emeryturę, a powiedziano jej, ale pani od 8 miesięcy nie pracuje. Proszę Państwa, my mamy możliwość przejścia na świadczenie kompensacyjne w każdej chwili. Co, jeżeli się taki przypadek zdarzy, że ktoś będzie chciał przejść na świadczenie kompensacyjne, a Państwo ZUS-ów nie zapłacicie? Co wtedy zrobicie? Proszę Państwa, słyszałem też tutaj rzeczy odnośnie planowanej reformy. Ja nie chcę na ten temat. Ja się strasznie cieszę, że pan przewodniczący pierwszy dzisiaj powiedział, że będzie jakaś chyba nadzwyczajna sesja czy spotkanie w sprawie oświaty. Bardzo się cieszymy z tego powodu, bo kiedy proponowaliśmy to, to nie było żadnego odzewu. Ale to już pewnie tematy na następny raz. Bo to zreformować oświatę to znaczy co? Zlikwidować szkołę? Zwiększyć liczbę dzieci w klasie. Ja tu dzisiaj, proszę Państwa, ja z przerażeniem usłyszałem, że 38 osób w klasie to jest fajna rzecz, że to dzięki temu to z kosztów zejdziemy. No ale jeszcze raz powtarzam, Państwo się patrzycie na oświatę tylko z punktu widzenia finansowego, ale popatrzcie się też Państwo na jakość kształcenia. No nie trzeba być wielkim dydaktykiem, żeby wiedzieć, w jakiej klasie lepiej uczyć. Ja od razu mam propozycję, ja od razu tu się z Państwem tą propozycją natychmiast dzielę. Jeżeli Państwo pójdziecie na większą liczbę dzieci niż ponad 30, tak jak to dzisiaj z reguły jest, to my, proszę Państwa, to proszę znaleźć i zatrudnić, znaczy może nie zatrudnić, na umowę, zlecenie najlepszego dydaktyka, jakiego znajdziecie. Najlepszego w Polsce. My go opłacimy. I niech ten człowiek pokaże przez miesiąc czasu pokazowe dla wszystkich nauczycieli w Sanoku, bo widocznie jesteśmy nie najlepsi. Niech nam pokaże przez miesiąc czasu, jak się pracuje w klasie 38-osobowej. Opłacimy. Nie będziecie ponosić z tego powodu żadnych konsekwencji finansowych.
Jeszcze raz dziękuję za to, że może sesja w sprawie oświaty będzie. Dziękuję serdecznie.
tvPodkarpacie.pl.